Narutowicza sto czternaście. Dziś program Łódź z lotu ptaka nad jednym z najbardziej charakterystycznych budynków tej ulicy. To dawny dom inwalidy wojennego. Pod koniec dwudziestolecia międzywojennego dużym problemem stało się zabezpieczenie starzejących się poszkodowanych w walkach weteranów pierwszej wojny światowej. Związek Inwalidów Wojennych R P w Łodzi pozyskał pod budowę domu działkę przy ulicy Narutowicza. Projekt zamówiono u jednego z najbardziej znanych architektów tych lat, Józefa Kabana, twórcy wielu projektów budynków publicznych w Łodzi. Z jego pracowni wyszły między innymi Pałac Biskupi, Sąd Okręgowy, Kościół Matki Boskiej Zwycięskiej czy już po wojnie Teatr Wielki. Modernistyczny budynek Domu Inwalidy Wojennego miał mieć parter i trzy piętra mieszkalne. Na tyłach w parterowej przybudówce zaplanowano salę spotkań i garaże. Do wybuchu drugiej wojny światowej udało się dojść z budową do pierwszego piętra. Po okupacji powołano do życia Dom Kombatanta. Postanowiono jednak uprościć projekt, aby dokończyć inwestycje. Prace trwały do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to nastąpiło uroczyste otwarcie placówki dla ponad stu pensjonariuszy. Na tyłach działki zbudowano pomieszczenia biurowe i techniczne. Okazały ogród ciągnący się w głąb posesji służył mieszkańcom. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku prowadzeniem placówki zajęło się miasto, lokując tu pensjonariuszy Domu Pomocy Społecznej. Z końcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku D P S zakończył działalność w tym miejscu. Od tej pory Zarząd Główny Związku Inwalidów Wojennych R P poszukuje dużego najemcy.